Siema, siema. Poniedziałek, godzina trzynasta siedem. Nie było wczoraj daily, to nie jest daily, daily znak zagram, nagramy zaraz po tym. A jest to prezentacja zawodnika. Basta wysłał kilka fajnych filmików. Będziemy je oglądać, oceniać. Zobaczymy, czy jest pro playerem, czy nie. Prezentacja zawodnika. Dobra, to lecimy, nie? A nie. A, znowu nie mam słuchawek, czekajcie. Znowu kurwa nie mam słuchawek. Oczywiście. Ale to się zmienia. I mam nadzieję, że przegłosu nie będzie. W ogóle zobaczcie, jaka jest różnica audio, jeżeli mówi się do Blue Yeti wprost, bez oddalania się od niego. Poczułem się chwilę, kurde, jak w radiowej trójce. Ale lecimy z tematem. C cztery kill. T B jeden Basta. Oficjalnie tutaj będziemy promować tego gracza. Hmm, szybko to się wydarzyło. Nie wiem czy... Po... Aha, po prostu rzucił torbę i bęk. Zaskoczył. Pan, pan Zero Czajnik. Zabiłeś, zabiłeś pana Czajnika. Szczere gratulacje. Bardzo dobry kill, wiadomo. Składam na yty elo. O, eo. Czasami klawiatura mi przerywa, nie wiem przez co to jest spowodowane. No ale niestety. Jeju, jaki nick. Preparation phase. A może li, a może ten. Natural Haze. Aha. Miałeś wstawić, wstawić filmiki ze swoim skillem i, i wstawiasz, jak zabijasz teammateów, tak? Ale gość miał polewowy nick chyba, czy coś takiego, tak? Nie wiem, o co chodzi, stary, kurwa, beznadziejna wrzuta. Jej, jaki flick. Nie wiem, co to flick. Chuj, może mi ktoś to wytłumaczy w komentarzach. Czy był to ładny strzał? Zaraz zobaczymy. Zaraz to ocenimy. Przedziera się.
No, zabił do, dość fajnie, nie? Bardzo szybko dostrzegł faceta, bardzo szybko go unieszkodliwił. Także, także wydaje mi się, że killek tamten był jak najbardziej na plus. Nie wiem, czy to są sto dwadzieścia, to są głowy, tak? W Rainbowle. No to przykurwił bastą główkę. Fajna broń w ogóle. No tak za bardzo na Rainbowle się nie znam. Bardzo, bardzo, bardzo krótko w to grałem. To było to, co przeglądaliśmy wcześniej. Kolejny po prostu tutaj rzut C cztery i kolejny kill. Mam nadzieję, że będzie działo się tutaj coś ciekawszego, bo już lepsze były ujęcia. Nie tylko na klubie, ale ostatnio nagrywane. Takie naprawdę wow. Myślałem, że tutaj kolega wrzuca coś wow, a tutaj widzę tylko heady, jakieś C cztery i mniej więcej to, co wszyscy już kiedyś widzieliśmy. Nie no, tutaj, tutaj ładnie zarypał tam gościa, nie? Widział, że chyba typo tam palnikiem pali, nie? Tutaj gdzieś. Gdzieś tam, gdzieś tam. I dostrzegł ten, że, że są i... I ładne, ładne, ładne zabójstwo z C cztery. To mi się podobało. Grenade kill. Zobaczymy, co tutaj jest. <clears throat> Hmm. Przytrzymuję troszeczkę granat. O, gość akurat jak się fajnie wy ten. Jak się fajnie wychylił, zaczął do niego strzelać, a ten go jeb granacikiem. Piękniutko. Nie strzelaj do mnie. Nie strzelaj do mnie, bo ja i tak będę pierwszy, nie? Dobry, dobry strzał.
Fajna akcja. Ładny skinek. Czy ładny skinek? Myślę, że nie wiem. <laughs> Myślę, że nie wiem. Mati mówi, że nie. Ja myślę, że nie wiem, bo nie znam się na tych skinach. Nie wiem, czy są ładne, czy nie, czy są lepsze. Claymore. Claymore kill. Claymory zawsze wkurwiały mnie strasznie. Black Ops jeden, ale to był kurwa, nie pamiętam który. dwa dziewiąty rok chyba. <laughs> Albo coś takiego. Jaki fajny kilka mnie. Na koniec rundy gość się wpierdolił w minę. Zajebiście. O, tutaj też wyczuty. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś kill będzie tutaj, bo jak tak nagrałeś tylko jak gościa na... No, tak myślałem, kurde, tak nagrałeś tylko jak gościa na schodach zabiłeś, są kurwa za klipy, ty. To było chujowe, nie? Nie, nie wiem, co tutaj było takiego fajnego, że akurat yy, tutaj, nie wiem, pokazuję swojego skilla, nie? Tutaj chyba double kill. Pokczam klubownicy, kurwa? Klubowiczowie, a nie kurwa klubownicy. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Grubo. Dobra. No ale że Ez. Ostatni film. Zrobiona ładnie dziurka w oknie. Przeciwnik dobity. Tutaj widzę na linię sobie pomógł wcześniej. No cóż, szkoda. To już wszystko. Niestety od tego gracza. Wy ocenicie w komentarzach, czy było fajnie, czy nie fajnie. Ja mogę tylko powiedzieć, że zapraszam Was oczywiście do klubu. Jeżeli chcesz taki swój imienny filmik, to dodaj e, kilka ujęć, najlepiej tak około dziesięciu z jednej gry pod sobą, żeby było łatwo to znaleźć, żeby nie trzeba było z tym kopać. Ja bardzo chętnie przygotuję taki filmik, będziesz mógł go wysłać znajomym. No i tyle. Wszystkiego dobrego życzę, zapraszam do klubu, zapraszam na naszą stronę w w w, daj łapkę w górę, subskrypcję. Oczywiście pozdrawiam, życzę miłego poniedziałku. Nagrywamy zaraz daily, bo z dwóch dni materiał nam się uzbierał, a może troszeczkę później nagram, tak żeby jeszcze ktoś zdążył wrzucić. Zobaczymy, jaki będzie humor. Na pewno na początku zrobię sobie kawę. No to także zapraszam wszystkich do wszystkiego <laughs> i dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.
Siema, siema, z okazji, że jest tutaj nasze logo, chciałbym zaprosić do oficjalnego klubu graczy z Polski, Xbox P C. Film, jak dołączyć do naszego klubu, jest już na naszym kanale, kanał reklamuje nasz klub. Zapraszamy do wspólnej gry, gramy we wszystkie gry i dołączyć może do nas każdy. Wbijaj na forum i dziel się z nami swoimi screenami lub ujęciami z gier. Jest już nas ponad tysiąc czterysta osób, dzięki.